Re, kum, kum, re, re, kum, kum. Re, re, kum, kum, bęc. Była sobie żabka mała, re, re, kum, kum, re, re, kum, kum, co się mamy nie słuchała, re, re, kum, kum, bęc. Na spacery wychodziła, re, re, kum, kum, re, re, kum, kum, innym żabkom się dziwiła, re, re, kum, kum, bęc. Ostrzegała ją mamusia, re, re, kum, kum, re, re, kum, kum, by zważała na bociusia, re, re, kum, kum, bęc. A na brzegu stare żaby, re, re, kum, kum, re, re, kum, kum, rajcowały jak te baby, re, re, kum, kum, bęc. Jedna drugiej w ucho kwacze, re, re, kum, kum, re, re, kum, kum, jak ta mała pięknie skacze, re, re, kum, kum, bęc. Zjadła żabka parę muszek, re, re, kum, kum, re, re, kum, kum, i po trawie ciągnie brzuszek, re, re, kum, kum, bęc.
Dzień dobry Państwu, miło Państwa powitać na festynie Dzieci Dzieciom pod nazwą w tym roku, pod hasłem Dzieci Szkole. Dziś w tym roku oprócz dzieci naszej szkoły podstawowej nr 1 w Pińczowie będą występowały dzieci szkoły muzycznej pierwszego stopnia w Pińczowie, dzieci przedszkoli oraz dzieci z liceum ogólnokształcącego w Pińczowie. Bardzo nam miło, że dzieci przyszły. W tym roku będziemy zbierać pieniądze na sztandar szkoły, ponieważ od września tego roku rozpoczęliśmy procedurę nadania imienia szkole podstawowej. Będziemy się nazywać, mamy nadzieję, że się uda wszystko przeprowadzić, nadanie imienia Adolfa Dygasińskiego, który jest naszym lokalnym tutaj piewcą Ponidzia, bardzo osobą znaną. Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę, że Państwa widzę tutaj. Wiecie Państwo, po pandemii naprawdę rzadko się spotykaliśmy. Teraz bardzo się cieszę. Miło mi Państwa powitać, miło mi powitać również Panią Burmistrz, która również powie parę słów.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu pana burmistrza Włodzimierza Baduraka za zaproszenie. Życzę wszystkim udanej zabawy, bo myślę, że wszyscy na to czekacie, żeby już się rozejść i zająć się tym, co dzieci lubią najbardziej, czyli skakaniem i szaleństwami na tych dmuchanych zabawkach. Życzę pogody, bo mam wrażenie, że może nam tu popsuć szyki.
A panu dyrektorowi, wszystkim dzieciom, całemu gronu pedagogicznemu życzę udanego kiermaszu i żeby się udało uzyskać ten cel założony. Dziękuję bardzo, a i przekazuję od pana burmistrza słodycze dla dzieci na ręce pana dyrektora.
Dziękujemy bardzo, przekażemy na pewno. Proszę się bawić, proszę nie zamykać portfeli. Miłego dnia i dmuchajmy na wiatr, żeby te chmury uciekły.
Czekam na wiatr, co rozgoni. Proszę Państwa, ponieważ nie powiedziałam jeszcze, tutaj ważna rzecz jest, ważni goście i bardzo fajna sprawa, którą pierwszy raz mamy tu na terenie szkoły. Tutaj za siatką na zielonej trawce przy chodniku do wejścia do szkoły stoją ratownicy medyczni z Karcelskiej Grupy Ratowniczej i tam jest mini wspinaczka, mini ścianka wspinaczkowa, o przepraszam, mini ścianka wspinaczkowa. Zapraszamy dzieci, dzieciaki, starsze, młodsze, z asekuracją, w razie gdyby coś się stało, odpukać, ja trochę malowana, ale odpukam, to ratownicy od razu ratują. Za Państwem cały ciąg fantastycznych słodkości, różnych rzeczy, jeszcze tam nie byłam. Po lewej, po mojej prawej, Państwa lewej, kiermasze, loterie, zapraszam. Myślę, że na każdą kieszeń. I po złotówce, i po dwa, i po trzy, i po pięć, i po 10. Bawcie się Państwo dobrze.
Wpatrzony w białe snopy światła, późną nocą pod prąd, bo jeśli to ostatni rejs. Mijam ostatni promień słońca, wiesz, że tak bardzo lubię dzień, gdy ciebie nie ma, tracę sens.
Rere kum kum, rere kum kum. Rere kum kum bęc. Była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum, co się mamy nie słuchała, rere kum kum bęc. Na spacery wychodziła, rere kum kum, rere kum kum, innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc. Ostrzegała ją mamusia, rere kum kum, rere kum kum, by zważała na bociusia, rere kum kum bęc. A na brzegu stare żaby, rere kum kum, rere kum kum, bejcowały jak te baby, rere kum kum bęc. Jedna drugiej w ucho kwacze, rere kum kum, rere kum kum, jak ta Mała pięknie skacze, rere kum kum bęc. Zjadła żabka parę muszek, rere kum kum, rere kum kum.
No i teraz tutaj na tą trzecią, z nóżkami. No nie bój się. Dawaj, tu jedna, tu druga.
Tylko w razie możesz się mnie złapać.
O, super. I teraz tutaj kolejną skrzynkę.
No, uważaj.
No i teraz znowu. No i teraz tą kolejną tutaj.
Dobra, super.
No.
Tam, no. Stoi?
Nie bój się, nie bój się.
Nie bój się, trzymaj. Uwaga. Od drzewa się odpychasz.
Kto wy jesteście i skąd?
Z Buska, z HGR-u.
Co to jest hgr?
Harcerska Grupa Ratownicza.
Harcerska, może coś bliżej.
No, my jesteśmy jako harcerze, którzy no, tak jakby w ratownictwie pomagają.
Rozumiem, czyli jesteście harcerzami z hufca Busko-Zdrój, tak?
Tak.
Tak jest, zgadza się.
I macie swoją drużynę ratowniczą.
Tak, tak jest.
Tak, działamy też właśnie też w drugiej buskiej drużynie wędrowniczej Luminis i właśnie z Szymonem Wójcikiem wspinaczkę trenujemy i też właśnie na takich wydarzeniach po prostu mamy możliwość.
Tu raczej w naszym terenie jest mało takich miejsc, gdzie można ćwiczyć wspinaczkę, to znaczy, że co, używacie drzewa do tego, czy jeździcie gdzieś dalej?
Na przykład czasem zdarzają się też wyjazdy Na mosty na przykład też. To nie muszą być wspinaczki skalne, mogą być też inne. Jak widać, jesteśmy przygotowani, no i możemy po prostu uczyć innych i pokazywać, że można.
Dopytam o cel istnienia takiej drużyny. Co chcecie osiągnąć? Czy tylko sprawność fizyczną, czy też niesiecie pomoc?
No oczywiście, że niesiemy pomoc. Właśnie działamy też w harcerskiej grupie ratowniczej i tam szkolimy się pod okiem ratowników medycznych, osób przeszkolonych medycznie i mamy takie możliwości. I działamy na przykład obstawiając i zapewniając bezpieczeństwo na różnych wydarzeniach, więc jak najbardziej tak.
Proszę się przedstawić i podać kontakt do Was. Jak najłatwiej właśnie można dodzwonić, napisać mailem, bo ktoś, kto organizuje takie wyjazdy, to czy jakieś takie eventy, zdarzenia w naszym rejonie, to mógłby sięgnąć po Was.
Jest strona, oczywiście, jest strona na Facebooku Harcerskiej Grupy Ratowniczej, tam proszę się kontaktować. Także no, zapraszam. Ja nazywam się Agnieszka.
Dziękuję.
Z przyjaciółmi się nie nudzę, z nimi zawsze jest weselej. Oni w biedzie dopomogą, tacy są już przyjaciele. Wiedzą, gdzie przygoda mieszka, jak uśmiechem zaczarować. A gdy kogoś chcą pocieszyć, najpiękniejsze znajdą słowa. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Moc pomysłów mamy w głowach, żeby bawić się wspaniale. Prostą drogę do radości z przyjaciółmi można znaleźć. A gdy zmęczy nas zabawa, bo i tak się może zdarzyć, na obłokach popłyniemy do krainy pięknych marzeń. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Razem w szkole, razem na podwórku, razem Wiosną i jesienią nasza przyjaźń szybko rośnie z nami. Żadne smutki jej nie zmienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami. Żadne smutki jej nie zmienią.
To ja, mały uczeń pierwszaczek. Puk, puk, to ja, taki dzielny uczniaczek. Puk, puk, to ja, pukam, szkoło, do twych drzwi. Puk, puk, to ja, proszę, bądź przyjazna mi. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Dzyń, dzyń, to ja, mam tornister spakowany. Dzyń, dzyń, to ja, samodzielny i bez mamy. Dzyń, dzyń, to ja, mogę usiąść w ławce twej. Dzyń, dzyń, to ja, moim druhem zostać w niej. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja.
Piekło dziewczę, piekło placki, posypało piernikiem, podawało Jasiulkowi do stajenki okienkiem, la, la, la.
Krząta się w sadzie I w ogrodzie wszędzie roboty czeka huk. Do życia budzi senne drzewa i w korę puka stuk, puk, puk. A kiedy chwilkę znajdzie wolną, wskoczy na rower i chętnie. Dziwią się pszczoły i motyle, nikt nie dogoni jej, oj nie. Wiosna, wiosna, wróżka zielona, każdy ją zna. Czy deszcz, czy słońce, ubiera w zieleń bezbarwny świat. Wiosna, wiosna, śpiewne wołanie słychać wśród chmur. Wieść o jej przyjściu dociera nawet na szczyty gór.
Kum, kum, re, re, kum, kum. Trzeba zawsze słuchać mamy. Re, re, kum, kum, bęc. Taki z tego morał mamy. Re, re, kum, kum, re, re, kum, kum. Trzeba zawsze słuchać mamy. Re, re, kum, kum, bęc.